Kim są ewangeliczni chrześcijanie? Zacznijmy od początku. Chrześcijaństwo rozpoczęło się wraz z pierwszymi naśladowcami Jezusa. Minęło dwa tysiące lat i dzisiaj chrześcijaństwo możemy rozdzielić na trzy główne nurty. Katolików, prawosławnych, protestantów. A głównymi nurtami protestantyzmu są ewangelicy, ewangeliczni. Ewangelicy to wierni dwóch historycznych kościołów: luterańskiego, reformowanego. Ewangelicznych nazywa się też ewangelikalnymi chrześcijanami. Ewangeliczni to między innymi Kościół Boży w Polsce, Kościół Boży w Chrystusie, Kościół Chrystusowy, Kościół Chrześcijan Baptystów, Kościół Chrześcijan Wiary Ewangelicznej, Kościół Ewangelicznych Chrześcijan, Kościół Wolnych Chrześcijan, Kościół Zielonoświątkowy, Ewangeliczna Wspólnota Zielonoświątkowa, Ewangeliczny Kościół Metodystyczny.